O astronomii mówiłem już kilkukrotnie w Ciekawizji. Z miłośnikami astronomii też mieliśmy się okazję spotkać, ale dziś będę miał przyjemność rozmawiać z niezwykłym miłośnikiem astronomii, z panem Marcinem Jeziornym z Fundacji Nicolaus Copernicus oraz współpracownikiem T V P Nauka, no ale przede wszystkim człowiekiem, który zajmuje się astrofotografią. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie Wiktorze, witam państwa.
Proszę pana, no dobrze, astrofotografia, czyli po prostu stawia pan tele, aparat, ba, może być nawet telefon komórkowy, podłącza pan to do jakiegoś tam teleskopu, no i właściwie fotografuje. To jest prosta sprawa, czy taka trochę trudniejsza?
Jest to troszeczkę skomplikowana sprawa, na pewno o wiele trudniejsza niżeli fotografowanie, mm, fotografowanie krajobrazów lub rzeczy dookoła nas lub też osób. Dlaczego? Dlatego, że łapiemy fotony, które znajdują się od nas w odległości o, o, o kilkaset, a nawet o kilka milionów, o kilkadziesiąt milionów lat świetlnych. I a żeby złapać te fotony, potrzebujemy y, odpowiedniego sprzętu. No niestety, ja zaczynałem y, swoją przygodę z astronomią y, lub też stety, dzięki, dzięki, dzięki użytkownikowi lornetki, która, która, która była moim pierwszym takim narzędziem astronomicznym. Nasze ludzkie oko jest wbrew pozorom swojego skomplikowania dosyć marnym przyrządem obserwacyjnym, jeśli chodzi o obserwacje nocne. Jedynie to, co możemy zobaczyć w nocy, to jest kilkaset, kilka tysięcy gwiazd przy naprawdę dobrych warunkach.
No podobno sześć tysięcy możemy zobaczyć.
Tak, dokładnie sześć i pół tysiąca, około sześć i pół tysiąca gwiazd możemy zobaczyć przy naprawdę ekstraordynaryjnych warunkach, gdzie, gdzie zanieczyszczenie światłem praktycznie nie istnieje. Możemy zobaczyć mgiełki galaktyk lub też chociażby mgławicy w Orionie w sezonie zimowym, ale to naprawdę są już duże, duże wyjątki. Jeśli chodzi o astrofotografię, można dzisiaj tą przygodę zacząć podłączając telefon komórkowy do lornetki, do, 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 do swojego pierwszego teleskopu i, i, i starać się łapać te fotony. Ja tutaj Państwu pokażę Moje, moje pierwsze kroki z astrofotografią, które, które rozpocząłem dziesięć lat temu, a prawdę mówiąc, że byłem miłośnikiem obserwacji wizualnych. No ale tak jak powiedziałem, nasze oko nie wychwytuje wszystkiego, nie wychwytuje tego piękna nieba. I, i stwierdziłem, że jednak coś muszę w tym zmienić. To kupiłem kamerę internetową, którą podłączyłem do swojego teleskopu i tak zacząłem wychwytywać pierwsze fotony. I tutaj, i tutaj chciałbym Państwu pokazać swój, swoje pierwsze zdjęcie astrofotograficzne, jakim jest mgławica w Orionie. I, i, i ten rozstaw, te doświadczenie, jakie nabierałem poprzez te lata.
Tylko wspomniał pan o tym, że chciał pan to niebo pokazać osobom, które ze względu na swój, no, nie wiem, słabszy wzrok albo w ogóle problemy ze wzrokiem nie mogą tego nieba zobaczyć. No ale jak, nawet jak pan fotografuje, no to i tak tej fotografii przecież nie zobaczą.
Dlatego też te zdjęcia są procedowane w tak zwanym postprocesingu w odpowiedni sposób. Przykładowo,
O, teraz to pan użył słów takich, nie wiem, czy chciał pan mnie obrazić.
nie, panie Wiktorze, po prostu chciałem troszeczkę zdradzić tej kuchni przysłowiowej.
No dobra, to co to znaczy post-processing i coś tam jeszcze?
<laughs> Post-processing jest elementem obróbki zdjęcia, czy też zdjęć jednego obiektu. Przykładowo mamy noc zimową, gdzie ta noc, jeżeli przy odpowiednich warunkach, trwa o wiele dłużej niż, niż noc letnia, i poprzez dziesięć godzin fotografujemy jeden obiekt. Przykładowo tak, dziesięć godzin zimą jestem w stanie sfotografować przy dobrych warunkach jeden obiekt i te dziesięć godzin jest podzielone w zależności od parametrów, jakie wprowadzam do, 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 do też kamery, specjalnego oprogramowania, którym też robię te zdjęcia.
dziesięć godzin zimą?
Przykładowo te dziesięć godzin jest podzielone na kilkaset klatek, które po pięć minut zostały naświetlane. Każda klatka była naświetlana po pięć minut przez dziesięć godzin. I wszystkie te X, tą liczbę tychże klatek łączę ze sobą specjalnym programem, czyli stakuję wszystkie te klatki, łączę ze sobą, uzyskując o wiele lepszy detal obiektu, który fotografuję.
Tutaj może jeszcze dla takich mniej zorientowanych, że oczywiście teleskop musi nadążać za ruchem nieboskłonu, czyli po prostu musi mieć tak zwany montaż paralaktyczny, no i jeszcze kilka innych rzeczy, które zapobiegną no chociażby rozmyciu tych plamek czy tych gwiazd.
Dokładnie tak. Montaż para-, paralaktyczny, który widzicie Państwo również na, na zdjęciu, który Wam prezentuję. Ten montaż paralaktyczny, jak tutaj pan Wiktor wspomniał, pozwala przy odpowiednim oczywiście ustawieniu, bo najpierw, mówiąc bardzo pokrótce, ten montaż musimy ustawić na gwiazdę polarną, ażeby żeby, żeby nie uchwycić efektu rozmycia gwiazd, tak zwanych star trailów. I wtedy po odpowiednim ustawieniu, zbierając przez te dziesięć godzin te fotony, ja zawsze się śmieję, że idą polować na fotony, mówię mojej szanownej małżonce, że, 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 że uciekam na polowanie fotonów, ale zbierając te fotony i tak jak powiedziałem, te kilkadziesiąt lub nawet czasem kilkaset klatek, wtedy po połączeniu uzyskujemy oraz obróbce w odpowiednim programie graficznym uzyskujemy efekt końcowy, czyli ten obiekt, który chcielibyśmy faktycznie zobaczyć w naszej, z naszej perspektywy, choć jest to bardzo subiektywna ocena, ponieważ zazwyczaj szanowne panie mówią, że panowie nie znają się na kolorach i tak dalej. Powiedziałbym tutaj, nie zgodziłbym się z tą tezą, ponieważ obrabiając zdjęcia astrofotograficzne, to kolega przyjeżdżając do mnie mówi do mnie: Marcin, słuchaj, tutaj za bardzo wyciągnąłeś czerń, albo tutaj za mało jest troszeczkę zieleni, ta mgławica jest troszeczkę zbyt różowa, powinna być taka bardziej subtelna.
Wspomniał Pan właśnie o tych kolorach. Czy naprawdę te kolory, które Pan pokazuje na swoich fotografiach, to są prawdziwe kolory, czy też nadaje Pan te kolory, bo, bo tak się Panu podoba?
Są to kolory prawdziwe. Na przykład z mgławic emisyjnych są to kolory, które reprezentują wodór, reprezentują tlen, yy, reprezentują również siarkę, yy, która jest emitowana w tychże, w tychże mgławicach. I ja zawsze tłumaczę w szczególności dzieciom obrazowo, pokazując im przykładowo obiekt, który sfotografowałem. Ja mówię, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że lecicie statkiem kosmicznym oddalonym o, o jakąś tam odległość, przykładowo o rok świetlny od tej mgławicy i wasze oczy wtedy byłyby w stanie zobaczyć ten obiekt w tychże kolorach, jakie ja wam tutaj prezentuję, ponieważ te kolory przypłynęły do nas w tym, przez ten, przez tą naszą próżnię, przez ten kosmos, do naszych oczu poprzez ten teleskop lub aparat fotograficzny lub specjalną też kamerę do astrofotografii. I dzieci wtedy sobie mogą zobrazować, o faktycznie tak to wygląda w rzeczywistości, gdybyśmy tam troszeczkę bliżej mogli przebywać. Więc to są faktyczne te kolory, kolory natury wszechświata. To nie są kolory dodane, obrobione w programie graficznym.
Z drugiej strony powiedział Pan, że jak kolega przyjdzie, to mówi, że czegoś jest za dużo albo czegoś jest za mało. Czyli troszeczkę to jest tak, że Pan poprawia urodę wszechświata.
Jeżeli zbierzemy to wszystko do przysłowiowej kupy, mamy wtedy obraz, który nas jeszcze nie satysfakcjonuje, ale wiemy, że tam ten kolor czerwony, niebieski, zielony występuje.
I robimy wszystko, ażeby go wyciągnąć, mówiąc w naszym żargonie, w programach graficznych, ale też nie możemy przesadzić, bo wtedy pojawią się szumy lub też po prostu kolory będą zbyt jaskrawe, nie będą się podobały nikomu, łącznie, łącznie, łącznie w szczególności dzieciom, które dzie- dzieci zauważyłem, że, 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 że lubują się w kolorach, które są mało, mało subtelne, ale też potrafią dać im taką, taki efekt trójwymiarowości. Sobie wyobrażają na przykład mgławicę czy też galaktykę w trójwymiarze. Dzisiejsze programy komputerowe potrafią przekształcić zdjęcie dwa D w trzy D, owszem, w jakiś tam, w jakiś tam sposób algorytmiczny, ale staram się te zdjęcie pokazać takie, jakie ono, ten obiekt pokazać taki, jaki on faktycznie występuje we wszechświecie, w miejscu, gdzie byśmy tam się mogli znajdować, gdyby to było możliwe.
Poświęca pan na przykład noc, wiele godzin, żeby właśnie wykonać fotografię mgławicy albo jakichś chmur gazu, albo czegokolwiek innego. Prawdopodobnie poświęca pan wiele takich nocy i mogę sobie wyobrazić, że no załóżmy, że w ciągu roku to by się w sumie zebrał miesiąc na przykład takich polowań na fotony. Ale właściwie, ale właściwie po co pan to robi?
Spełniam swoje marzenie z dzieciństwa, to po pierwsze, dlatego że spoglądając w niebo zawsze ciekawiło mnie, w szczególności kiedy byłem dzieckiem, zawsze ciekawiło mnie, czym są te gwiazdy i dlaczego, dlaczego jak już poznałem ich naturę w podstawowy oczywiście sposób, zastanawiałem się, dlaczego one są tak daleko i tak dalej, i tak dalej. Później poznawałem galaktyki, mgławice, a drugim takim impulsem, katalizatorem, dlaczego to robią, to jest to, co opowiedziałem Państwu na samym początku, to jest pomoc, ja to nazywam gwiezdna pomoc dla chorych, gwiezdną pomocą dla chorych dzieci w szczególności, lub też dzieci z domu, które, które mieszkają w domach dziecka i tak dalej, i tak dalej. Czyli tymi pokrzywdzonymi przez los, choć oczywiście organizuję wystawy, pokazy dla osób ze swojego lokalnego środowiska lub też ze środowiska, gdzie jestem zapraszany, pokazując to, to, to co wykonałem i razem wspólnie z Fundacją Nicolaus Copernicus, z moimi przyjaciółmi, kolegami Filipem Ogorzelskim, Robertem Szajem, fotografujemy niebo nie tylko w Polsce, robimy to również na, w różnych zakątkach świata, w szczególności tam, gdzie te warunki są o wiele lepsze niż u nas w Polsce, na przykład na pustyni Atacama.
Czy pana fotografię można gdzieś zobaczyć w sposób stały, może kupić album?
Komercyjnie nie prowadzę taki, y, takich wystaw, powiedziałbym, wszystko robię pro bono. Y, oczywiście na moim profilu facebookowym, jak również już niedługo, kiedy wystartujemy z kanałem T V P Nauka y, trzeciego października, Będziemy, będę publikował zdjęcia na, na naszym profilu T V P Nauka. Fundacja Nicolaus Copernicus, na którą stronę zapraszam, czy to na Facebooku, czy też na YouTube. Prowadzimy tam cykliczne transmisje z różnego rodzaju wydarzeń. Również posiłkują się zdjęciami, które wykonaliśmy, które ja wykonałem, na przykład tutaj z Siemianic, jest to miejscowość, w której mieszkam, w której, w której posiadam swoją astroszopkę, którą za chwilę Państwo zobaczycie na swoich ekranach. Z tej astroszopki mojego okna na wszechświat fotografuję niebo. Kiedyś taki uczony o, o nazwisku Bortle stworzył skalę z przejrzystości nieba od jeden do dziesięciu i, i dziesięć jest to najgorsze niebo, najbardziej zanieczyszczone światłem, jeden to oczywiście są to już super warunki, które występują zazwyczaj na chociażby pustyni Atacama, na Antarktydzie, tam gdzie faktycznie już to światło sztuczne nie przeszkadza. I, i u mnie akurat na wsi niebo mam na pograniczu Bortle cztery trzy, więc uważam, że jest y, dobre. I, i, i jestem w stanie zrobić naprawdę bardzo dobre zdjęcia astrofotograficzne z mojej miejscówki.
I gdyby ktoś teraz zapytał pana, jak nauczyć się astrofotografii, od czego zacząć? Czy jest jakiś podręcznik, coś, co można przeczytać, zobaczyć?
Oj, jest bardzo wiele tutoriali, podręczników na rynku, w szczególności jeśli chodzi o to, ażeby nie generować tych kosztów, bo to są naprawdę czasem ogromne koszta, aczkolwiek na początku przygody astrofotograficznej
Tutaj od razu muszę Państwu powiedzieć, mi mówi to człowiek, który wydał majątek na swój sprzęt.
<laughs> Aczkolwiek na samym początku myślę, że sprzęt do tysiąca złotych, tysiąc pięćset złotych to jest taki maksimum początkującego astrofotografa, który może faktycznie wykonać swoje, swoje pierwsze zdjęcia astrofotograficzne głębokiego nieba, bo jeszcze rozróżnimy, jest również astrofotografia obiektów Układu Słonecznego. Troszeczkę ona inaczej funkcjonuje. Jest bardzo dużo właśnie takich tutoriali, filmików, gdzie można rozpocząć przygodę z astrofotografią. Pamiętam, jak jedno, jedno z dzieci, z którymi miałem styczność podczas moich spotkań, cyklicznie przyjeżdżało na kolejne spotkania i, i od piątego, szóstego roku życia zaczęło się interesować astrofotografią. I dzisiaj ten chłopak ma czternaście lat i, i, i pisz, y, y, pisze do mnie na, na Messengerze: Panie Marcinie, Panie Marcinie, kupiłem to, to jaką złączkę mam użyć, żeby uzyskać ostrość, bo, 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 bo dokupiłem nowy, y, nowy aparat, niestety nie ostrzy. I, i to jest ta ciekawość, to jest to moja rola, ażeby w dzieciach wzbudzać taką ciekawość świata, wszechświata lub też zainteresowanie astrofotografią.
Czy zachęcałby pan wobec tego młodych ludzi, żeby zajęli się astrofotografią, czy też uważa pan, że nie, są ciekawsze rzeczy?
Oczywiście, że zachęcam. Zabieram ze sobą na, na, na spotkania chociażby moich kosmitów z domu i jednym z takich kosmitów są meteoryty, które posiadam. Nie jestem ekspertem od meteorytów, ale miałem taką poczu- takie poczucie, ażeby posiadać, mieć w posiadaniu kawałek wszechświata. Skontaktowałem się z kolegami, którzy kolekcjonują też te meteoryty i wtedy, mając taki, taką małą swoją kolekcję, zabierając tą kolekcję właśnie chociażby na spotkania z dziećmi lub też osobami, które interesują się tematyką wszechświata, widzę, że namacalnie mogą dotknąć tego kosmosu, tegoż wszechświata, tej materii stamtąd, która do nas tutaj przylatuje. I to też wzbudza i w ich właśnie zainteresowanie tym wszechświatem. Choć na początku, tak jak ja, polecam obserwację. Później, jeżeli ktoś będzie miał potrzebę, ażeby zobaczyć więcej, to wtedy jedyną możliwą rzeczą, praktycznie są dwie, dwie możliwości. Ściągnąć sobie zdjęcia z kosmicznego teleskopu Hubble'a lub teraz Jamesa Webba, to pierwsza taka możliwość, albo po prostu mieć tą satysfakcję i zrobić samemu zdjęcie o obiektowi, który znajduje się na niebie. I, i, i taka ciekawostka, mój szanowny kolega Jarek ze Szczecina jest odkrywcą supernowych i robi to kompletnie amatorskim sprzętem.
Czyli można zostać odkrywcą, mając niespecjalnie drogi sprzęt, tylko po prostu trzeba mieć dużo wiedzy i dużo cierpliwości. Dziękuję panu serdecznie za miłą i bardzo ciekawą rozmowę, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.
Dziękuję bardzo.